Cześć, z tej strony Kasku. Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy sobie na Drzewiany, na lotnisko. Zrobić małą rundkę i z powrotem. Wtedy pogadamy o hobby, jakie miałem przed motocyklem. Więc zapraszam. Kurczę, naprawdę lubię las. Jest przyjemnie się jedzie. Zielono, nie ma wokół aut. Tylko ty, motocykl i natura. No i czasem też auta. Naprawdę też lubię ganiać po lesie, bo również bawię się w ASG. Lubię sobie postrzelać. Tylko niestety coś ostatnio to umarło w Koszalinie. Niektórzy ludzie wyjechali. Niektórzy albo mają pracę, albo nie mają czasu, bo się nie chce. A już gram w to 4 lata. O, teraz o tym opowiem. Ogólnie w ASG jestem snajperem. Mam replikę L96A1. MB01 dokładnie. ASG. Dlaczego snajperem? No podoba mi się. Takie leżenie w miejscu. Tak zwane kampienie. <laughs> Na różnych wyczekiwanie na ludzi, którzy przejdą. Również szyję stroje. Ghillie suit. A to nie jest wcale takie łatwe. Trzeba mieć do tego też oko. No i opłotani sport. Wcześniej grałem w paintball, ale paintball mnie jakoś nie zachwycił. No i któregoś dnia zapomniałem butli od markera. No i okazało, że jakiś kolega zabrał ją i chciał mi oddać na następne strzelanie. No dobra. Tydzień później nie ma go. Nie przyjechał. Trudno, byłem fotografem. Kolejny tydzień to samo. I kolejny tydzień to samo. Po 3 razach już się wkurzyłem. Zadzwoniłem do niego. Powiedział, że podjechał. Dobra, podjechałem. Przyjeżdżam do niego i coś okazało. Pożyczył ją komuś. Mówię, no jak to pożyczyłeś? No mówię, buty pożyczyłeś? No pożyczyłem. Dobra, daj adres tego, komu pożyczyłeś i po nią pojadę. I zanim do niego, że po niego jadę. Dobra, da mi adres. Jadę tam.
No i pytam się. Cześć, słuchaj, tutaj kolega pożyczył moją butlę i chciałbym ją z powrotem, bo nie mam jak strzelać. On mówi, nie mam jej. Jak to nie masz? Pożyczyłem. Pożyczyłeś butlę, która nie jest twoja, i jeszcze komuś innemu? No na jeden dzień. No co na jeden dzień, jak to jest moja butla? No dobra. Się wkurzyłem, sprzedałem wszystko w piździe i zainteresowałem się tym ASG. Powiem wam, że też wzięło mnie od razu. Zupełnie inny klimat. Zupełnie inny klimat. Większy teren do gry, nie jak w paintballu. Strategia, podobieństwo ubrań, mundurów i wiele akcji jest typu, nie wiem, typu WOŚP, zbieranie pieniędzy dla domu samotnej matki. Wiele takich imprez dobroczynnych. No i fajnie tak miło się <laughs> pochodzić, polansować się i jednocześnie zbierać pieniążki. No i tak 4 lata chodziłem, chodziłem na szafki, ale niestety coś ucichło. Nie wiem dlaczego. Patrzę na forum, nic. <laughs> Coraz mniej osób. W międzyczasie również pływałem na kajcie. 2 lata, tylko w sezonie. No ale nie wzięło mnie to niestety, nie wzięło. Skupiłem cały sprzęt, tylko wydałem pieniądze niepotrzebne. Popływałem może, nie wiem, 10, 11 razy w sezonie. No i niestety się znudziło. Wziąłem, sprzedałem wszystko jeszcze przed sezonem z zeszłego roku i właśnie wtedy mnie kolega przewiózł na motocyklu. I od tego czasu, gdy sprzedałem wszystko, przeznaczyłem pieniądze na egzamin, na kurs, zdałem i motocykl. ASG było fajne wręcz, bo również były spore imprezy takie typu w Bornym Sulinowie, w Warszawie, gdzie teren był nawet do 8 km². Było prawie ponad 800 osób. Wy sobie wyobrażacie, 800 osób na takiej imprezie i każdy w każdego strzela. Również były w Warszawie na przykład, nazywa się impreza Combat Alert, to nawet pojazdy pancerne wchodziły w grę. W Szczecinie również pojazdy wchodziły w grę pancerne, typu APC-ki, jeepy. Nie pamiętam nawet, czy w Warszawie był helikopter, ale chyba nie. No. Więc naprawdę można się wyszaleć na tym. No akurat teraz w majówkę jest zlot w Bornym Sulinowie. Ale strasznie podrożał. Kiedyś, pamiętam, kosztował ten zlot 60 zł. No to można było wydać. Ale teraz cena wzrosła do 150. No tam niby drewno, paliwo, miejsce, w ogóle niby tam się jakaś kadra pozmieniała.
Dobra, jedziemy. Ale dużo, dużo się w takich imprezach działo. <laughs> Najlepsze było byli takie artefakty albo różnego rodzaju specjalizacje. Czyli na przykład były takie chodzące tanki, mieli nadzieję, że karabiny. I było ich zadanie na przykład, nie wiem, wyczyścić dany obszar, gdzie było nawet, nie wiem, 30-40 ludzi na jednego. Też była zabawa. A najlepsze jest to, że gra jest 2-3 dni i się ona odbywa dzień i noc. Czyli jest w nocy gra i w dzień. Najlepiej mieć latarki, a niektórzy to nawet mają noktowizory. Jeden miał nawet termowizor. Sam patrzyłem, niestety nie wiem, jak to udowodnić. Ale też sam miałem noktowizor. Taki zwykły noktowizor za 400 zł. No niestety się nie sprawdzał. <laughs> Widoczność była tylko na 50 metrów. A to dla mojej snajperki jest za mało. Najlepsze takie akcje nocne, skradanie się na słuch. Najlepiej było jak kiedyś było więcej niż 8 km kwadratowych i było masa ludzi, to trzeba było w nocy nawet do obozu nie można było zejść. Chyba że amunicja, czy coś się stało. Na przykład 15 spało, wykupowało sobie, spało, a reszta musiała właśnie obserwować ten. No i snajperzy mieliśmy inne zadanie. Chodziliśmy we dwójkę i musieliśmy eliminować poszczególne cele. Dobra. Eliminować poszczególne cele. Dostawaliśmy zdjęcia dowódców i było zadanie albo ich pojmać, albo zabić. A pamiętam, mieliśmy akcję w Szczecinie. Całą noc się skradaliśmy do bazy głównej wroga po artefakt. No i wstawało rano, a było naprawdę zimno, właśnie to był maj w nocy. A Gilly dobrze, bo Gilly bardzo dobrze oddaje ciepło, więc było w miarę. No i akurat trafiliśmy na drogę niedaleko i patrzymy, był zrzut amunicji. Fajnie by też są właśnie miny, pułapki albo granaty. No i akurat mieliśmy jedną minę pułapkę. To szybko patrzyliśmy, czy <laughs> nie ma wroga, byliśmy na terenie wroga, dokładnie za liniami. I opróżniliśmy całą skrzynkę z amunicją, a zamiast amunicji włożyliśmy na przykład granat z zawleczką i przyczepiliśmy na szybko do drzwiczek. Zamknęliśmy.
Amunicję wzięliśmy ze sobą i czekaliśmy. Godzina, półtorej. No i patrzymy, że akurat dróżką szła grupa siedmioosobowa, w tym dowódca, którego musieliśmy wyeliminować lub pojmać. I spróbowaliśmy go pojmać. Ja miałem snajperkę, kolega miał automata. No i czekaliśmy. Udało się, zauważyli skrzynkę. No najgorsze, że mieli medyka, ale to zaraz. No i tak czekamy, czekamy, podchodzą wszyscy do tej skrzynki. Ja też tak się ciekawili. <laughs> Byli ostrożni. My już czekamy. No i w końcu otwierają. Granat wybuchu, oczywiście był to granat dymny. I ściągnęliśmy wszystkich. No ale oczywiście medyk mógł się sam opatrzyć tylko raz, opatrzył siebie, potem oczywiście dowódcę. No i czekaliśmy, aż go opatrzy. No to dziwny akurat był <laughs> na linii strzału. Czekamy sobie, czekamy. Dobra, uleczył dowódcę, ściągnęliśmy medyka. No i jak to oddziały specjalnie wchodzą do budynku. Siad, leżeć, gleba. Pojmaliśmy go. I uwierzcie mi, nigdy tak szybko nie biegliśmy, jak wtedy, kiedy zaalarmowano, że pojęliśmy dowódcę i to kogoś ważnego. Około pół godziny uciekaliśmy na teren przyjazny. A jeszcze cholerny ciężko się biegło z zakładnikiem. Musieliśmy mu niestety skuć ręce. Ale dobrze, dobiegliśmy w tej pół godzinie. I półtorej godziny później doszliśmy do naszej głównej bazy. Zdobyliśmy punkty. Byliśmy wycieńczeni niesamowicie. Dlatego tyle czasu to trwało. Musieliśmy po drodze coś zjeść, napoić się. Trochę się pogadało z tym zakładnikiem. No i dostaliśmy na następne zadanie już zdobyć znowu artefakt. No dobra. W drogę. Musieliśmy już obrać inną trasę, bo trasę, jak wracaliśmy na tą samą trasę, to widać było, że postawili zwiad. To musieliśmy iść naokoło. I akurat następny dzień wstawał. No i znowu podchodzimy, wycieńczeni. Nie mieliśmy już dosyć, dokładnie mieliśmy już dosyć. To jest naprawdę jest ciężka sprawa, takie podkradanie się. Gdy wiadomo, że 20 metrów dalej jest obóz wroga stacjonujący. No dobra, podchodzimy, jesteśmy za drogi i słyszymy masa, masa ludzi nagle wychodzi z bazy. Patrzymy, około 100 ponad ludzi wroga. No, jakiś zjazd.
Jakiś zjazd. No, wychodzą z tej bazy. No i mieliśmy minę Claymore, ale była na <laughs> żyłkę. Ustawiliśmy szybko na drodze, tak tam spowolnić, a nam dać okazję, by pójść dalej. No ale niestety. Fakt, Claymore podziałał, zatrzymali się. Ale nagle koledze wypaliła broń. Po prostu strzeliła. No i jak te 100 ludzi się na nas obejrzało, zalali nas kulkami, nie było szans. Dorwali nas. No i wrócę do bazy. A akurat też może to dobrze, bo była druga grupa z drugiej strony i oni zrobili ten artefakt. No i mieliśmy, tak powiem, wygraną grę. Mimo że podczas jednego dnia wyparli wszystkie nasze oddziały wyparli prawie do głównej bazy. Jak przyszliśmy, zabici, oczywiście, czerwone kartki, to <laughs> była rzeźnia, dosłownie była rzeźnia. Szybko popchnęliśmy do sztabu, uleczyli nas. Ale oczywiście był czas, pół godziny. Pół godziny musieliśmy czekać na respawn. No i po pół godziny przyszliśmy. Jezu, co się działo? Tu kulka, tu kulka, tu strzelają, tu coś wybucha. Naprawdę. No, wróciliśmy. Bateria się wyczerpała. Nie wiem, niestety w jakim momencie. Kabelki, wszystko jest. Dobra. Zacięło się? Nie. No, dzisiaj to będzie taki krótki odcinek. Zobaczymy, kiedy mi się bateria wyczerpała. Nie wiem, ile się nagrało. Mam nadzieję, że jak najwięcej. Tak jak zwykle zapraszam do polubienia, do subskrypcji. Ciao. Lewa.